Szczyt klimatyczny TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia dwa, dzień drugi i kolejna debata za nami. Tym razem rozmawialiśmy o zielonym budownictwie i temat ten będziemy kontynuować z panem Henrykiem Kwapiszem, dyrektorem relacji instytucjonalnych SAINT-GOBAIN Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Materiały coraz wyższej jakości, bardziej eko i podnoszące klasę budynków. Czy jest ten moment, kiedy można powiedzieć, że dochodzimy już do ściany? Czy tak naprawdę te rozwiązania będą elastycznie odpowiadać na nasze potrzeby i wymogi, które są nam stawiane?
Z pewnością nie stoimy pod ścianą. Na pewno się rozwijamy i będziemy się rozwijać, dlatego że wyzwania, które nas czekają, to są te wyzwania za lat dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czyli nie te, które nas oczekują teraz w tym roku czy w następnym. Co więcej, no, doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, że wyzwania rosną, oczekiwania konsumentów rosną, no a szczęśliwie przemysł tak się potrafi rozwijać, żeby dostosowywać się do tych potrzeb. A zatem wspaniała droga przed nami, a dla takich firm jak SAINT-GOBAIN, która ma bardzo dużą wiedzę, du- duże, duże centra badawcze, w związku z czym mamy takie możliwości, żeby szukać, słuchać naszych konsumentów i rozwijać tak rozwiązania, produkty, systemy, żeby spełniać oczekiwania.
Państwo ostatnio badali to, ile dwutlenku węgla wyemituje nowy dom w ciągu pięćdziesięciu lat. Proszę coś o tym opowiedzieć.
Tak, to, to jest naprawdę projekt, który szalenie nas cieszy, choć niestety jest trudny dla przeciętnego obywatela, dlatego że zrozumienie, co to znaczy ślad węglowy budynku, jest niesłychanie skomplikowane. Krótko i przybliżając, o co chodzi, w każdym budynku wbudowywujemy przez to, że stosujemy jakieś wyroby budowlane, ileś dwutlenku węgla, no bo żeby wyprodukować wyrób, trzeba dowieźć surowce, trzeba coś z komina wypuścić, jakąś energię zużyć, a zatem jest to właśnie ten ślad węglowy wbudowany. I policzyliśmy taki ślad węglowy wbudowany dla budynku jednorodzinnego i w przeciągu pięćdziesięciu lat ten ślad węglowy wynosi sto czterdzieści ton dwutlenku węgla ekwiwalentnego, dlatego że tutaj bierzemy pod uwagę nie tylko dwutlenek węgla, ale wszystkie gazy cieplarniane. Ale gdyby ten budynek zrobić taki naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie efektywności energetycznej, to można by oszczędzi, oszczędzić dwadzieścia ton, no czyli powiedzmy jakieś dwadzieścia do dwudziestu trzech procent, co ma ogromne znaczenie z perspektywy nas, jako tych, którzy chcą zadbać o to, żeby był coraz lepszy klimat. A zatem mamy taki raport, nazywa się to Ślad węglowy budynku jednorodzinnego pod lupą, wystarczy go przeczytać.
No dobrze, to w takim razie teraz w jakie technologie inwestować, w jakie materiały, żeby faktycznie móc uzyskać ten efekt?
E, odpowiedź nie jest prosta, dlatego że Jest, jest wiele wątków, no oczywiście wątek taki, żeby nie zużywać surowców nieodnawialnych, ale żeby stosować jak najwięcej jako surowiec materiału pochodzącego z recyklingu, ale z pewnością przyszłością, z pewnością nie mam co do tego wątpliwości, jest budownictwo lekkie, czyli odchodzenie od tego masywnego, od betonu, od cegły na rzecz lekkich konstrukcji, no bo lekkie konstrukcje mają niższy ślad węglowy, łatwiej je przetransportować, no wiele, wiele, wiele rzeczy wpływa na to, że, że takie powinny być. Efektywne energetycznie nadal, to, to nie ma co do tego wątpliwości. Pewnie ze względu na wzrost cen energii jeszcze ten element będzie stawał się coraz bardziej ważny. No i taki jeszcze ostatni, ostatni, ostatnia rzecz, którą warto tutaj nadmienić, to jest budownictwo prefabrykowane, no bo to znowu też powoduje, że obniżamy ślad węglowy, no bo jeśli dostarczamy cały gotowy element na plac budowy, no to robimy to za jednym zamachem, jednym transportem, a nie dowożąc osobno osobno jedną belkę, osobno drugi słup i osobno tam trzecią płytkę. Modułowość, lekkość, no i oczywiście efektywność energetyczna.
To brzmi bardzo logicznie, ale teraz porozmawiajmy o tej lekkości w kwestii finansowej. Jak wiemy, ceny wszystkiego tak naprawdę idą w górę. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o te rozwiązania, o których Pan tutaj powiedział? Ekologia na tak, a czy to będzie też lekkie dla naszego portfela? Czy to może być alternatywa faktycznie dla tego klasycznego budownictwa, którą odczujemy też pozytywnie w naszych kieszeniach?
Powiedziałbym, że lekkie budownictwo wydaje się być tańsze nawet, ale to odpowiedź nie jest prosta, dlatego że cena, koszt wiąże się z tak wieloma rzeczami, szczególnie w tych tak bardzo zmiennych czasach ostatnio, że to trudno wyrokować.
Trudnych czasów.
Ale z pewnością lekkie budownictwo nie będzie powodem do wzrostu kosztów, jeśli to na pewno do, to raczej do obniżki.
Mam nadzieję, że kiedy spotkamy się tutaj w przyszłym roku, to lekko będziemy mogli opowiadać o tym, jakie pozytywne zmiany ponownie w tym zielonym budownictwie udało nam się osiągnąć i jakie mamy ambitne cele na następne lata w szerszej perspektywie czasowej.
Ja mam taką nadzieję.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.